Nazywam się Paulina Walendziak, a w serialu Mój agent gram Dorotę Rajkowską. Wydaje mi się, że wersja polska będzie bardziej naładowana, napakowana emocjami. Jest to bardziej historia o ludziach, wydaje mi się, o relacji. I przy okazji też o dosyć nietypowym zajęciu, jakim wykonujemy. Dorota jest bardzo odważna, uwielbiam ją za to i trochę jej zazdroszczę tej odwagi. I ma wspaniałe serce, jest po prostu bardzo dobrą osobą, przepełniona wieloma wspaniałymi, empatycznymi uczuciami do wszystkich. I to jest w niej bardzo ujmujące i bardzo wzruszające. Było to dla mnie dużym wyróżnieniem, że mogłam obserwować tak znamienite osoby podczas pracy. Była to dla mnie po prostu przyjemność. Chciałabym mieć u siebie gwiazdy Agi, ponieważ się nimi poniekąd opiekuję, więc najlepiej je znam. Wydawało mi się, że zawód agenta jest trochę prostszy, ale będąc tutaj na planie, już wiem, że jest to po prostu ciężka, skomplikowana praca 24H. Dobry agent musi być punktualny, musi być otwarty, musi być zadaniowy, musi mieć taką zdolność do wszelakich kompromisów i musi być odważny. To jest serial o bardzo oryginalnym temacie. Zdradzamy wiele, wiele sekretów naszej pracy i myślę, że to może być dosyć fascynujące. Także totalnie zapraszam. Nic nie ukrywamy, <laughs> o wszystkim mówimy.